Plac zabaw przygotowany, belka do strongmanów, do tego się nadaje idealnie. Może być też wałek do ciasta, który już znacie, lub dwie piłeczki twarde, z czymś tam związane. Kładziemy się na, na belce czy tam macie i zachowujemy prostą krzywiznę kręgosłupa, szczególnie w odcinku lędźwiowym. Nie robimy tutaj żadnego łuku wielkiego, także brzuch trzymamy napięty. Klatkę wypinamy do przodu, ręce prosto i jak najbardziej staramy się rozciągać całą obręcz barkową. Możemy też podnieść nogi dla większej siły do bicia. I wytrzymujemy to jak, jak najdłużej. Od około minuty do dwóch zaczną już się pojawiać pierwsze efekty. Dobra, to będzie pierwsze ćwiczenie. Teraz drugie. Drugie szczególnie polecam dla, dla ludzi robiących dużo wyciskania leżąc, ponieważ y, akurat u nich po, po ciężkich wyciskaniach dzieje się to, że bark lubi wychodzić bardzo do przodu, on z tej panewki trochę y, wyskakuje, także postaramy się go teraz tym ćwiczeniem y, wsunąć na, na swoje miejsce i zrobimy to tak. To jest przerobiona, no musimy sobie radzić bez kamerzysty. To jest przerobiona wersja y, ćwiczenia od, od Kelly'ego. Ulepszona oczywiście. Kładziemy się na dwóch piłeczkach. Jeśli nie mamy tych piłeczek, ok, może być też bez. Chwytamy gryf. Najlepiej jak ktoś wam poda, no ale nie będziemy przecież błagać. Wam poda. Kładziemy się tak, żeby było na odcinku piersiowym i trzymamy sztangę. Jak najdłużej. Barki rozluźnione i czekamy, aż tutaj powoli będzie panewka wracać, panewka barku będzie wracać do, do stawu na swoje miejsce. Nawet jeśli zrobicie przed samym wyciskaniem na ławeczce takie trzymanie sztangi z obciążeniem, to już wam doda to yy, parę kilo do wyniku. Zobaczcie sami różnicę.
No i tyle. Dwa podstawowe ćwiczenia. Belka dla ciężarowców, piłeczka i sztanga dla wyciskaczy. Dobra. Teraz bardzo ważne ćwiczenie yy, dla tych, którzy obserwują u siebie tak zwane barki yy, wystające do przodu. To jest oczywiście złożony problem i, i trzeba go rozwiązywać tak, że po pierwsze wzmacniamy mięśnie rotatorów, no ale to, to dużo ludzi wie, bo dużo się o tym mówi. No ale niewiele się o tym mówi, że e, wzmacnianie rotatorów rotacji zewnętrznej to nie wszystko, jeszcze trzeba zmobilizować, czyli no, powiedzmy ogólnie rozciągać mięśnie e, rotacji wewnętrznej, bo one są takimi naszymi hamulcami. Jeśli porównując to do analogii samochodu, to mięśnie rotatorów zewnętrzne to jest taki silnik, im większy silnik, tym lepiej, większa moc, ale na hamulcu ręcznym daleko nie pojedziemy. Także teraz wersja mobilizacji rotacji wewnętrznej, yy, bardzo intensywna, też przerobiona według, yy, według filmiku Kelly'ego, ale przeze mnie. Także teraz zobaczcie, o co chodzi, żebyście to widzieli dobrze. Potrzebujemy, potrzebujemy hantelki. Najlepiej zacznijcie sobie od samego gryfu. Potem możecie dołożyć parę kilo, żeby się rozgrzać. Dobra. To jest tylko dlatego, że podłoga jest betonowa. Nie wiem, czy to widać. No dobra. Gryfem będziemy dociskać bark, żeby nie wychodził do przodu, żeby nie odstawał. Hantelką będziemy robić tak jakby rotację. Kładziemy się kąt prosty pomiędzy ramieniem a tułowiem. Gryf nam dociska dłoń, nogą jeszcze dociśniemy gryf, żeby nie odchodził. I robimy tak jakby rotację leżąc. Tylko że obniżamy hantelkę do momentu, gdy nam się bark zablokuje. Troszkę podnosimy, znowu pogłębiamy. Troszkę podnosimy, znowu pogłębiamy. Pilnujemy, żeby bark nie odrywał się od ziemi. Podnosimy i pogłębiamy. Jak już dotknie nam hantelka ziemi, wytrzymujemy. A jak najdłużej, no trzydzieści sekund wystarczy. I to samo z drugą nogą.
Sprawdzałem, czy to było widać. Chyba tak. Dobra. To jest pierwsze ćwiczenie, które no, obrazowo pozwoli nam, szczególnie przy rwaniu, i trzymać bark cały czas prosto i prowadzić sztangę bardzo blisko ciała, bez, bez, bez takiego, bez takiego wypadania barku do przodu. Ponieważ te mięśnie będą rozciągnięte, mięśnie rotatorów będą ściągać nam ładnie łopatkę do tyłu, przyklejać ją do kręgosłupa. Wszystko będzie w porządku. Teraz drugie ćwiczenie też na rotację wewnętrzną, tylko zaatakujemy trochę pod innym kątem. Ono też świetnie rozciąga biceps. Tym, którzy mają problemy z rozwojem bicepsa, a katujecie go codziennie, dwa razy dziennie, ile tam umiecie, to wiecie, że po prostu możecie mieć przykurczony biceps. A to jest świetne ćwiczenie, które go rozciągnie. Łapiemy za siebie, najlepiej przy drabinkach, żeby przy czymś innym. Ściągamy barki do tyłu i rozciągamy. I również pogłębiamy. Możemy trochę napiąć ręce, rozluźnić, pogłębić. Bardzo dobre ćwiczenie dla tych, którzy robią pompki na poręczach, ponieważ jeśli mięśnie są już zmęczone, robicie już tam któreś tam powtórzenie naste, to barki znowu mają tendencję do wysuwania się do przodu. Przez to, że mięśnie klatki w okolicach barku zaczynają być coraz bardziej spięte, a tym ćwiczeniem pogłębimy zakres barku, także nawet jeśli się trochę te mięśnie przykurczą, to nadal będziemy mieć tutaj yy, zapas. To były cztery główne, najlepsze ćwiczenia. Jeśli macie spięte barki, powiedzmy po wyciskaniach, możecie wziąć piłeczkę, tą, którą lubicie, przyłożyć do ściany, piłeczkę do barku i rozmasowujemy w poprzek włókien. No tak jak, tak jak inne mięśnie. Coś takie, coś takiego. Bardzo powoli. Zobaczycie od razu dużą różnicę w postaci i przyrostu siły i, i takiego luzu w wyciskaniu, że zaraz zacznie być, zaraz zacznie tutaj być, pojawiać się więcej miejsca w tych barkach. To wszystko. Dzięki za uwagę.